Lubię komedie, po których obejrzeniu nie czuję niedosytu. Takim właśnie rodzajem luźnej historii charakteryzuje się Natsuiro Kiseki. W wielkim skrócie jest to anime o czterech gimnazjalistkach i skale. Tak, nie przesłyszeliście się. Skale. Całość rozpoczyna się wydarzeniem, w czasie którego dowiadujemy się, że dziewczyna imieniem Mizukoshi Saki przeprowadza się do Tokio, co wiąże się też z przenosinami do innej szkoły. Oczywiście w obecnym gimnazjum ma przyjaciółki, które standardowo chcą spędzić z nią jak najwięcej czasu, zanim wyjedzie. I już mają podłoże pod typową komedię. Co jednak, jeśli dodamy do tego magiczną skałę spełniającą życzenia? Anime na pewno na tym nie ucierpiało, a nawet zyskało pewną oryginalność. Kreska natomiast w odróżnieniu od fabuły nie wyróżnia się niczym szczególnym. Czasem ma się tylko wrażenie, że głowy bohaterek przybierają dziwne, zaokrągłe kształty, jednak momentów tych jest bardzo mało. A skoro już jesteśmy przy bohaterkach, w tytule tym mamy do czynienia z czterema różnymi charakterami. Aizawa Natsumi to zawzięta, wysportowana i koleżeńska dziewczyna o rudych włosach. Mizukoshi Saki to natomiast troskliwa, choć nadal trochę uparta, mądra blondynka, która wydaje się być najbardziej dorosła z całej paczki. Hanaki Yuka jest energiczną, zawsze optymistyczną i uśmiechniętą bohaterką. Zdecydowanie ona doprowadza do większości śmiesznych sytuacji. Ostatnią postacią jest Tamaki Rinko, której charakter jest spokojny i opanowany, sprawia wrażenie cichej myszki, jednak potrafi się też bawić. Cała ta wybuchowa mieszanka charakterów daje twórcom duże pole do popisu. O muzyce tylko napomnę, jest dobra. Nie zapada jakoś strasznie w pamięć, ale nie wkurza też na każdym kroku, po prostu pasuje i tyle. Podsumowując, Natsuiro Kiseki to anime bardzo typowe dla gatunku komedii. Nie wyróżnia się niczym szczególnym na tle innych tytułów, co moim zdaniem jest dobre. Tytuł ten otrzymuje ode mnie ocenę 3 na 6, jednak tylko dlatego, że nie poczułem jakichś szczególnych emocji ani przywiązania do niego. Polecam, jeśli ktoś ma wolną chwilę lub po prostu chce odpocząć od cięższych tytułów. A tymczasem dzięki za uwagę i do usłyszenia.